W tym cyklu automatyzacji zależy mi na tym, aby dołączyć osoby, kontakty, rekordy, które spełniają pewne warunki, do innego cyklu. Chcę pokazać Wam od kuchni, w jaki sposób dołączyłem dodatkowe osoby do naszego cyklu, sekwencji, w której prezentuję krótkie porady, wideoporady na temat automatyzacji marketingu. Mam już pewną grupę, która otrzymuje ode mnie te wiadomości, ale chciałbym tę grupę poszerzyć. Ale nie chciałbym wysyłać tych wiadomości do wszystkich moich kontaktów, a jedynie do tych, które są zainteresowane, do tych ludzi, którzy w jakiś sposób wyrazili zainteresowanie tematyką automatyzacji marketingu. Dlatego też wybieram pewne grupy osób, które dostaną zaproszenie i korzystam z dwóch metod tego wyboru. Po pierwsze, mam kilka list mailingowych, które zostały stworzone na przykład na bazie rejestracji na webinary, pobraniu materiałów i tak dalej. I to są te listy, które w tej chwili zaznaczam. Ktoś zapisał się na webinar o marketingautomation, ktoś zapisał się na jeszcze inny webinar. Jest też taka lista, która zbiera wszystkich, którzy są zainteresowani różnymi aktywnościami związanymi z marketingautomation. Ona powstaje, ponieważ ja raz na jakiś czas czyszczę sobie kontakty, likwiduję wiele list, zrzucam osoby o podobnych zainteresowaniach do jednej listy, którą nazwałem sobie marketingautomation. To jest właśnie ta lista. Druga metoda pozyskiwania tych kontaktów to są osoby, które oznaczyłem jakimś tagiem, czyli mają oznaczenie związane z automatyzacją marketingu. Już nieważne, w jaki sposób ono zostało przypisane, jest wiele sposobów, będę też Wam o, o tym opowiadał, ale koncentruję się na osobach, które, przy których mam przypisane pewne tagi. Jak widzicie, jest kilka tagów, które wziąłem pod uwagę. I te wszystkie osoby, które albo mają te tagi, albo są zapisane do list związanych z automatyzacją marketingu, dostaną ode mnie wiadomość, ale tak jak wspomniałem, ja już mam kilka osób, które te wiadomości, tą sekwencję moją otrzymują i chciałbym te osoby wykluczyć. W związku z tym korzystam z takiej funkcji w GetResponse, która nazywa się segmentem dynamicznym. Ona jest w tym, w tej części filtry po prawej stronie w menu. Segment dynamiczny. Segment dynamiczny pozwala na wybranie do dalszych działań osób, które spełniają albo nie spełniają pewnego warunku. Ja taki segment sobie stworzyłem właśnie na bazie osób, które już otrzymały ode mnie zaproszenie, informację o pierwszej lekcji. W związku z tym nie chcę do nich powtarzać kolejnej wiadomości, która jest dokładnie w tej samej sprawie. W związku z tym w tym moim segmencie zaznaczyłem sobie właśnie M A dla S M B uczestnicy, to jest skrótowa nazwa segmentu, czyli wszyscy ci, którzy już uczestniczą w tych dalszych działaniach. I zaznaczyłem, żeby wiadomość z zaproszeniem otrzymali tylko ci, którzy nie są, nie mają tego tagu, czyli nie są w tej grupie. Czyli wszystkie osoby, które były zainteresowane automatyzacją marketingu, czyli to jest ten wyzwalacz mojej listy, ale nie są już w tej sekwencji, czyli po prostu nie chcę dwa razy ich zapraszać. I to jest wiadomość, która będzie wysłana do tych wszystkich, którzy są zainteresowani, ale nie mają tego taga S M B uczestnicy. No i w związku z tym, że to jest wiadomość, która informuje o tym, że ta, taki, taki program, taka sekwencja jest proponowana, te osoby mają możliwość zdecydowania, czy chcą uczestniczyć w tej sekwencji. Ja teraz otworzę tę wiadomość, włączę edycję tej wiadomości, no to zobaczycie, że tutaj będzie link dołączam do kursu. I jeżeli te osoby, jeżeli ktoś z tych odbiorców chce wziąć udział w tym kursie, minikursie korespondencyjnym, to po prostu klika dołączam do kursu, a mój system automation, mój schemat będzie tę aktywność wychwytywał. I to jest właśnie ta wiadomość. Ponieważ nie chcę zapisywać wszystkich automatycznie do kursu, czyli tylko chcę bazować na deklaracji, czyli kliknięciu w ten link dołączam do kursu, to kolejny element tej automatyzacji to jest właśnie warunek. Jeżeli link został kliknięty, to dołącz te osoby do kursu. Pomiędzy tym dołączeniem do kursu a kliknięciem jest jeszcze jeden element, przypisz tag. Chcę znowu, żeby wszystkie osoby, które zapisały się do tej sekwencji wiadomości, otrzymały pewien tag. W związku z tym będę mógł na przykład wykluczyć je z innego zaproszenia, albo właśnie tylko do tych osób skierować jakąś tam inną y, informację. No i końcówką tego cyklu jest przenieść do cyklu finał sekwencja M A w S M B, czyli to jest właśnie ten cykl, drugi cykl automatyzacji, który uruchomi się w momencie, kiedy ktoś kliknie w ten link. Więc jak widzicie, jedna automatyzacja może kierować do kolejnej automatyzacji.